Wow, ale słoneczko.
Słoneczko przepiękne, Marek zmienił czapkę na taką nieco cieńszą, żeby się tak, wiecie, nie przegrzewać niepotrzebnie. Skoczymy do sklepu, jeszcze muszę iść po te nieszczęsne ręczniki, których ostatnio nie kupiłem. A że tu jest park handlowy, gdzie jest... A ja to do bagażnika chciałem włożyć, to by miało sens, nie? Gdzie jest i Lidl, i Biedronka, no to zajrzymy i tu, i tu. To co, idziemy najpierw do Lidla czy do Biedronki?
Nie no, ja idę do Lidla.
Aha.
Ale powiem szczerze, że nawet wy piszecie w komentarzach, że zmieniliście kurtki z cieplejszych na no, cieńsze.
Chłodniejszy.
I że czapki też pozmienialiście. Niektórzy mieli grube czapy. Czekajcie, jeszcze wezmę sobie tutaj, o, jest torba. Na takie chłodniejsze. Ja to w ogóle bez czapki chodzę.
Zamknąć?
Tak, bo jest naprawdę ciepło. Jeszcze jak słońce do tego przygrzeje, to... Idziesz do Biedry?
Ale jest. Nie, do Biedry pójdę, za chwilę do Lidla, potem do Biedry.
Dobra, to idziemy teraz do sklepu. Do tego Lidla, który Marek tak by chciał, żeby był oświetlony, tak?
A słuchajcie, się odniosę, bo jedna osoba chyba mnie nie zna, znaczy nie, jedna plus te łapki.
O, nie, tam więcej, więcej.
Tak, nie zrozumiały mnie, ale spoko, odniosę się do tego.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart.
Pojawiły się już białe gwiazdy betlejemskie, chociaż powiem wam, że one takie ładne nie są jak te czerwone. Te czerwone jakoś bardziej się tak rzucają w oczy. Jakie dziwne. O, ale nie, ta awokado jest aż przejrzała. O.
Aż tak?
Aż dotkniesz i ono się już, wiesz co?
Nie, czekaj, tu są takie ładniejsze może.
O, to może będzie. No,
Nie, a to? To za twarde są.
A to znowu będzie twarde. Poczekaj.
O, te będą ładne.
Tak?
No, to będzie chyba takie.
Bo to dotkniesz i już ci palce wchodzą.
Tak, u nas taka zmiana jest.
Takie dojrzałe, nie?
Jakieś mandary?
Pamiętamy oczywiście o króliczkach. To weźmiemy jedno, ale coś słaba dzisiaj jest ta pęczek. O, nawet to jest ładny pęczek. Zobaczymy, czy są tu pomidorki, które zawsze kupujemy. No są te małe. One były bardzo dobre ostatnio, słodziutkie, ale wolałbym kupić te, co zawsze biorę, ale powiem wam, że ich nie ma znowu. Chyba się sezon na nie skończył. Tu są takie. Dobra, biorę te, bo te są też sprawdzone, więc nie będziemy szukać. Tu są nasze ulubione ciasteczka, ale nie ma już. O, tu są jakieś takie, ale to pistacjo jest.
Ale to jest typowa pistachio, Martin.
Myślisz?
Myślisz?
No ale tych nie ma, tych takich, co myśmy zawsze...
Tych też jeszcze nie testowaliśmy.
No nie.
Tych nie testowaliśmy.
No i to tyle. Ale tych czekoladowych już nie ma.
Mogą być.
Mogą być.
Ostatecznie będą te orzechowe. Dobre były.
Tych nie mieliśmy jeszcze.
Mieliśmy je, tylko no coś kojarzy ten orzechowy smak.
Te?
I takie.
A tych nie mieliśmy też na pewno.
Nie, te są czymś nowym.
Dobra, no to będzie te twaróg.
100% Italiano. Co to ciekawego? A mieliśmy to kiedyś, chyba wiosną kupiliśmy.
Twaróg, ale czekaj, ze szczypior... Nie, szpinak, czosnek, pomidor, bazylia. A jeszcze jest koperek.
Tu jeszcze jest ten, słuchajcie, ale ten jest raczej średni. Bo on jest taki suchy tu. Lepszy jest ten ja naturalnie, nie? Jak się nie mylę.
Tak, ja naturalnie jest najlepszy.
Przepyszny, wędzony. A my szukamy mascarpone. Tu jest mascarpone. O takie ci chodziło?
Tak, dzisiaj jest mi potrzebny do pieguska i śmietanka.
A tu masło klarowane, proszę. 22 zł.
O właśnie, mogę zobaczyć?
99,8.
No kiedyś chciałam sprawdzić. Składniki śmietanka.
No.
O, klarowane może być dobre, może być, ale my mamy swoje.
Ile tego?
Tu jest pół kilograma, 99,8%.
No to wychodzi drożej niż swojskie. Bo jak jeszcze kupicie w promocji, no to masło to w ogóle wychodzi tanio.
No ale wiesz, musisz jeszcze doliczyć, no.
Ja wiem, czas i robotę.
Gaz, prąd, ewentualnie, no i pracę.
No tak.
Tak, a tutaj też jakieś pyszności.
I ryzyko, że ci coś się przyjara.
No i trzeba to też, tak, umiejętnie robić.
Czy są kubeczki w tym roku?
Nie no, pewnie będą. O, są na dole.
Są kubeczki. Słuchajcie, muszę kupić, bo co roku kupuję kubeczek. A czy od jakiegoś czasu, nie? Żeby nie było. 34 finał. A to co, jakieś butelki?
Nie, to jest taki bidon jakby, nie? Chyba.
Mhm. I ja sobie wezmę taki kubeczek. I po ile on jest? Po 35 zł? Tak, 35 zł. A ładny. O, pyk. Weźmiemy sobie jeszcze sałatkę jarzynową. Jak zawsze bardzo dobra. No i te oliwki może dzisiaj, bo dawno ich już nie było. A papryczki też są. O, ale jakie ładne, takie malutkie tym razem. I więcej jest ich. No to będzie idealny duet do dzisiejszego śniadania i nie tylko dzisiejszego. Teraz jeszcze idę sprawdzić do Biedronki, czy są dzisiaj te ręczniki papierowe, bo już tydzień się bujamy bez nich. I powiem wam, kupiłem te w Lidlu, ale one, to nie jest to, nie? One są jakieś takie inne po prostu. Także mam nadzieję, że uda mi się kupić te srebrne ręczniki. Ja to tak na to mówię srebrne, bo mam srebrne opakowanie. W Biedronce takie ładne gwiazdki, malutkie, ale świeżutkie widać. Wszystko tu takie duże. Te małe po dyszce? Nie. Po 9 zł te małe. Takie większe po 22. No to drożej niż w Lidlu wypada to. Coś, co muszę kupić właśnie.
Kapsułki. 70 zł za 95 sztuk. Jeszcze sprawdzę tylko cenę, czy faktycznie, bo tyle są. Ale cena jest dobra. Jakby jeszcze był taki płyn do mycia w piance, bo też mieliśmy go kiedyś i naprawdę rewelacyjny, a te kapsułki też są świetne, bo bardzo dobrze myją. Także sprawdzimy sobie cenę i zobaczymy, czy jest ta pianka, ale nie widzę tej pianki. Tabletki przy zakupie dwóch po 45 zł wychodzi. No to słuchajcie, chyba wezmę dwie paczki, bo to naprawdę jest świetna cena. Za 95 kapsułek 45 zł. Dobra, no to bierzemy dwie, nie? Normalnie 70 zł. To biorę dwie paki, dlatego tak to schodzi. To patrzymy, o, są ręczniki. I to są właśnie te srebrne, słynne ręczniki, o których Marek tak mówi. Srebrny dlatego, że tu jest taki szaro-srebrny kolor. A są też rewelacyjne. Bo jeszcze są takie zielone, ale jakoś nie. Te są i mocne, i dobrze chłoną. Także bierzemy taką paczuszkę. I teraz się okaże, czy faktycznie się nabije promocja. Okej, 70 zł. O i faktycznie, widzicie? Upust 50 zł, czyli 90 zł za dwa opakowania, czyli mamy 100, ile? 190 kapsułek. I jeszcze z kartą Biedronka mi doliczył kolejny rabat, czyli dwie dychy kolejne. Przygotowane dzisiaj jeszcze wędlinka jarmarkowa, do tego sałatka, awokado, oczywiście warzywka, herbatka, a tu pyszny biszkopt do ciasta, które Marzenka dzisiaj będzie robiła, czyli do pieguska. Zresztą przepis na tego pieguska znajdziecie w naszym e-booku. Serdecznie polecam. Majonez. Słuchajcie, muszę iść do lodówki, bo majonez, bo Marzenka robi Kolesława, a my czekamy na naszą lodóweczkę. Ma być do godziny 13, także zobaczymy. Bo raz już tak było, słuchajcie, że wykupiliśmy do godziny, się okazało, że nie przyszło. No ale póki co, wiecie, siedzę spokojnie. Teraz będzie kawusia, a do kawusi będzie nowy kubeczek. I to kubeczek, można powiedzieć, no nie wiem jak to nazwać, świąteczno-finałowy. No wiecie, o co mi chodzi. Także taki piękny kubeczek sobie dzisiaj zakupiłem. Tu są jeszcze z poprzednich lat kubeczki. Chyba nie wiem, od którego roku to kupujemy.
O, bardzo ładny.
No jakoś tam ze 4 są.
Można go myć w zmywarce. No na pewno. 34 finał. Czyli słuchajcie, 34 lata. A ja pamiętam, jak dzieciak byłem dzieckiem. Wracałem od mojej babci, wracaliśmy w święta i wisiał taki duży plakat. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Powiem wam, wtedy też człowiek nawet nie wiedział do końca, co to będzie, nie? A to już 34 lata minęły.
No to już takie początki.
Ale teraz widzę, tu jest uszko w kształcie serca. Ale ciekawe, czy to będzie trzymało. No idealnie, popatrzcie. No rozwiązanie fenomenalne. Dobra, kawusia wpadnie z cynamonem. Na razie bez kardamonu póki co. Może sobie potem zapodam drugą. No i tyle. Tu się robi Kolesław. Idę Marzenko do komóreczki.
Dobrze, no ja już czekam. Poproszę tak, majonez.
O, jak zamówienie, słuchajcie.
Majonez, poproszę mięso, kotlety.
Mięso też? A.
Tak. Poproszę, tam jest cebulka jeszcze w pojemniczku, to też ją poproszę.
Dobrze.
Poproszę.
Ja chyba przyniosę wszystko, ty sobie wybierzesz i to zaniosę.
<laughs> O, widzisz?
Bo wczoraj, słuchajcie, tak dreptałem, nie? A to to, a to tamto. No i muszę się nagrać jeszcze na tą stronę, bo powiem wam, ten kadr to jest historyczny kadr. Jutro już takiego nie zobaczycie.
Oby.
Jutro już tu będzie, wiecie, lodóweczka stała. Jeszcze dzisiaj stanie ta lodóweczka.
Tak, dzisiaj jeszcze tym się muszę zająć. Piękny biszkopt. Biszkopcik na jutrzejszego pieguska. Dzisiaj go zrobimy. Mam nadzieję, że już do nowej lodówki go.
A jutro goście, goście.
No jutro goście, goście. O, jutro goście na kawusie. Wprawdzie nic tak na... Później zamówimy coś, nie? Do jedzonka jeszcze. Ale kawusia będzie... Kasztanki za chwilę będę też robiła. Tylko potrzebuję. No właśnie czekam.
Przepis u nas znajdziecie i na pieguska, i na kasztan.
I pieguska, i kasztanki, słuchajcie, czekam.
Jeszcze choinka ci przyjdzie, wieniec ci się przyjdzie.
Tak?
No, od razu go sobie tu przymierzę.
Mieliśmy stół też zobaczyć, no ale już chyba nie dzisiaj. Nie będziemy robić takiego już.
Nie. Jak jest dziura, to dziura jest.
No i co, talerz wpadnie do dziury?
Się sklei się kropelką.
Dobra, kawa się robi.
Ale słuchajcie, bo teraz tak, lodówka musi stać co najmniej, o tym trzeba pamiętać, co najmniej 2 godziny. Jak przyjedzie z transportu, musi stać w pionie, żeby, wiecie, wszystko spłynęło. No i teraz mówię tak, jak oni przywiozą mi ją o godzinie pierwszej, powiedzmy w pół do drugiej, zanim wszystko co i jak, zanim my ją tu wstawimy, zanim ten czas, no to wiecie, trochę minie. I mówię, będzie problem, nie? Bo z tyłu był kabelek, ale kabelek się okazał na tyle długi, że można go było wyciągnąć, włożyć pod zabudowę, no i tu tylko zdemontujemy to i wtedy podłączymy. Także lodówka przychodzi, ja ją od razu montuję w tą naszą zabudowę, wszystko robię, no i potem tak za 2-3 godzinki ją załączymy i myślę, że będzie działała.
Chłodziła i cieszyła.
Mam nadzieję, bo już czekam na to. Słuchajcie, bez lodówki jednak nie jest to wygodne.
A to wiesz, to bez wielu rzeczy człowiek w dzisiejszym świecie jest nieprzyzwyczajony.
No. Już się tak przyzwyczaił, słuchajcie, do takiej wygody, do komfortu takiego, no bo no to jest dla mnie, no właśnie, nie wygoda, tylko to jest must have ta nawet, nie?
Ale to nie traktujesz w tych kategoriach. To jest coś naturalnego.
To musi być, no.
A bez piekarnika wyobrażasz sobie?
A kiedyś ludzie żyli bez piekarników, bez lodówek, no, bez pralek, bez zmywarek, bez chodzących odkurzaczy i tak dalej, nie?
No pewnie, żeby było bez lodówek. Bez pralek, bez zmywarek. Ale cóż, świat się zmienił, ludzie się zmienili, poglądy się zmieniły, wszystko się zmieniło.
I wszystko poszło do przodu.
No właśnie, a wiecie co będzie za 20, 30, 50 lat? Mam dobre wieści, dzwonił kurier. To nie jest kurier bardziej, to jest dostawca ze sklepu.
Ale zobaczcie, ja teraz patrzę, że tutaj jest Marek, pokazywał, że to jest serduszko. Ale słuchajcie, Marek myje kubek, myje kubek, zaraz kawę wlejemy. Marek umył kubek i tak czyta, czyta i generalnie jestem miły.
No to pasuje do mnie, nie?
Generalnie, no.
Generalnie.
Marek, kupiłeś sobie idealny kubek.
No i popatrzcie, Marek w pełnej okazałości.
<laughs>
Rano dzisiaj jak się widziałem w auto, to tak.
Ha. I tutaj już jest cukier. Kawka się robi, jak słyszycie, ale ja stwierdziłam, że ja jednak to muszę mieć kubeł kawy, nie?
A ty taką pijesz kawę? Nie pijesz tej cynamonowej?
Też będę piła, ja piję wszystko, bo ja kawy to ja lubię dużo, wiecie?
Mhm.
Ale ty masz na jakiegoś cebula.
No właśnie coś widzę. Cebulka.
Nie wiem, co to jest.
Ale na całe szczęście ten nie nagrywa, wiesz?
Nie?
Nie.
Dobra, to robimy kawę, ja już tu szykuję swoje rzeczy i robimy.
Tak, a tu jest, słuchajcie, Kolesław się robi, o coś mryga, mryga. O, już nie mryga. Robi się, no znowu mryga. O, teraz nie mryga.
Marek, czy ty chcesz cały kubek?
Nie, nie, pół Marzenko, bo nie wypiję tyle, to jest siekiera ta kawa. Dobra, wystarczy.
Tyle?
O, zupełnie, no. To ma być takie delicious.
To ty jesteś cianias, ja ci powiem.
Się robi Kolesław. W ogóle zgubiliśmy majonez, słuchajcie. Miał być w naszej komórko lodówce, go nie było. Mówię, gdzie jest Marzena majonez?
Dobra.
W szafce się okazało, że był. Także będzie pysznie. Jak już widać, za mną karton stoi, a to jest dobry znak, że byli panowie kurierzy, nazwijmy to tak. Przywieźli sprzęty.
Jesteśmy po sprawdzeniu, na gorąco, także świeżo po rozpakowaniu. Wszystko jeszcze zimne, chłodne, nabiera temperatury, ale tak, sprawdziliśmy. Płyta jest w całości, chociaż Marek już psioczył, że coś tam ona inaczej jest od spodu zbudowana niż ta i obawia się, czy wejdzie, nie?
No. No boję się, że do szafki może mi się nie za bardzo, widzicie? Tu jest taki wichajster plastikowy, duży, gruby.
No ale tamta też to musi mieć chyba, nie?
Ale tamta tu miała to takie trochę inne, widzicie? Tak jakby płytsze mi się wydaje. Także możliwe, że trzeba będzie znowu targać tą szafkę, wiesz?
Mhm.
Wycinać. Ale...
Mhm, to już mi się nie podoba.
No, ale to się prędzej nie dowiemy, jak nie zdemontujemy.
No tak, ale na razie nie będziemy demontować, bo
Na całe szczęście są sprzęty, które można kupić i wyciąć tą szafkę.
możemy to pojutrze zrobić, nie?
Nie, nie, to w przyszłym tygodniu myślę.
No.
Bo to trzeba na spokojnie.
Ale to już, no na spokojnie, ale...
Bo jak już po śniadaniu zdemontuję płytę, tą, dokładnie tą, no to wtedy już trzeba robić tak długo, aż się tą zamontuje.
No tak, tak, bo jesteśmy uziemieni. I słuchajcie, panowie byli tak mili, że nam na platformę naszą wstawili lodówkę, włożyli i możemy po prostu, mamy ułatwienie duże, jeżeli chodzi o, no wiecie, montaż i wewnątrz.
Teraz możemy czym tańczyć.
W zabudowie. O, i ona się prezentuje tak, no i jest w całości też, no, nie ma żadnych wgnieceń, bo tu o to chodzi, nie?
Od razu to się tu... No, bo to różnie bywa, nie?
Że nie ma żadnych wgnieceń, żadnych takich rzeczy, które wszystko jest. No, jedynie co Marek musi zrobić, no nasza lodówka nie może się w ten sposób otwierać, ona się musi otwierać do okna, więc, ale da się to przekręcić, nie?
Tak, są tutaj gdzieś...
A tu jest taka zaślepka chyba.
Tak, tu jest zaślepka, tu są takie różnego rodzaju, widzicie, wichajstry, zawiasy i inne zaślepki, więc to sobie zmienimy. Nie no, ja myślę, że spoko, da się to wszystko zrobić.
No i bardzo fajna jest, naprawdę bardzo mi się podoba lodówka.
Ona jest podobna do tamtej, ja ci powiem.
Tutaj w ogóle jest w zamrażarce, ale pierwszy raz widzę taki podział od 1 do 6 miesięcy, powyżej 6 do 8 i do...
A jak tu to wygląda?
No ta jest wiesz, no najbardziej taka, no.
Ale nie, one są głębokie, w sensie, wiesz,
No nie, ta jest bardzo płyciutka, nie? Od dołu się łapie, no.
ja wiem, no bo tu jest ten agregat, nie? No w tamtej mieliśmy to jako jeden pojemnik i to miało też swój sens.
No ten pojemnik jest standardowy też taki, także no.
Tu jakiś takiś.
No tego pojemnika nie było, no ale dobra.
No. Był.
Był też taki?
No pewnie. Takie schodki były.
Widzisz, ja już...
I ona jest bardzo podobna, ja ci powiem.
Mhm.
No jedynie czego tu nie ma, to jakiegoś tu, wiesz, elementu.
No chociaż ja już tu widzę, że dużego garnka to trzeba będzie znowu, wiesz, wyciągać jedną, no ale dobra.
Ale to nie, no to tą płytkę dajesz tu i masz wtedy wysoko.
Tak, tak, no jakoś to tak trzeba.
Nie, ona jest bardzo podobna. Niby jest 10 cm niższa. Ja nie wiem, gdzie ona jest niższa.
No jest niższa, jest, ja tutaj widzę, wiesz.
Tak?
W porównaniu z tamtą troszeczkę brakuje.
No bo ta dolna komora, jeżeli chodzi o zamrażalnik, jest taka sama.
Nie, to jest identyko akurat, no, ale ta jest troszeczkę inna.
Tu nie może być nic innego.
Panowie wzięli starą, <clears throat> także też już mamy, wiecie, pożegnaliśmy się i bardzo dobrze, bo nie ma z tym problemu. Teraz tylko trzeba porządkować to wszystko i montować.
I wstawiamy
No i powiedzieli też nam, że około 4 godzin, nie? Zanim się włączy lodówkę do prądu, to trzeba odczekać kilka godzin, no co najmniej dwie to na pewno, nie?
do prądu. Ale ja tu mam wszystko przygotowane. Jak widzieliście, kabelek już jest włożony pod zabudowę. Także my normalnie możemy z tą lodówką wjechać. I tak trzeba drzwi demontować.
No także co? Mamy nową lodówkę, słuchajcie, no. Patrzcie, jak to jest na święta. Właśnie mówiłam niedawno, nie? To tak czasami, ja nie wiem, czy to jest takie przypadkowe, czy zrządzenie jakieś. Na święta, czy przed jakimiś wyjazdami lubi się coś zepsuć, coś zniszczyć, coś, wiecie, nagle przestać działać i trzeba się bujać. No, dobra, to ja jestem ciekawa, jak ona zaświeci.
To bujamy się, sprzątamy i montujemy.
Jakie jest światło w tej lodówce?
Myślę, że jasne.
<laughs> Ciepłe czy zimne?
Zimne.
No i cóż, pierwsze niedoróbki się okazały. Lodóweczka, wszystko super, ale co się okazuje? Zmieniamy kierunek drzwi. No i słuchajcie, tu ściągam tą zaślepkę i patrzę, tu jakaś taśma samoprzylepna jest, nie? Mówię, o co chodzi? Tu wkładamy, a to nie zaklikuje. No nie zaklikuje, bo brakuje.
No, bo to lekko wyżej musisz ten, bo nie pokazałeś dobrze.
Aha, tu nie zaklikuje, bo brakuje. O, widzicie? O, ten dzyndzel, co jest, on w ogóle nie haczy.
On tak sobie wchodzi delikatnie i...
Także to trzeba będzie czym klejem na gorąco chyba zrobić, Marzenko.
No. Tak, bo to w ogóle tutaj, rozumiesz, nie ma po prostu takiego jakiegoś elementu, żeby on tam zahaczył, nie?
<clears throat> To jest... Ja uważam, że on powinien być od tej strony, a nie od tamtej.
Chyba że trzeba coś tu odgiąć.
Wtedy by to ładnie klikło i by dociskało. No ale ktoś patentowo pomyślał tak. I potem na produkcji, słuchajcie, tu dali, już wróciłem, taką taśmę dwustronną. Dobra, my to klejem na gorąco zrobimy, no nie ma opcji.
No dobra.
Lodóweczka weszła. Trzeba było tylko tam wyregulować na dole. Chociaż to jeszcze i tak trzeba ustawić. Natomiast teraz będę montował zawiasy z zabudowy. No, wszystko teoretycznie jest ok. Jest niższa. Półka zeszła o dwa otworki. Jeszcze taka szparka tu została. Ale tu na całe szczęście są takie dociągi, które ją zablokują. No i wygląda, że to jest wszystko ok. Tu się jeszcze dobiję do tej ścianki. Wyreguluję.
Obiadek, kotleciki już się smażą. Tu jeszcze się podgrzewa reszta wczorajszego barszczu grzybowego, już to wyłączymy. Kartofelki, kolesław. U nas znajdziecie przepis na pyszny domowy kolesław. A lodóweczka już zamontowana, jeszcze nie podłączona. Kubeczki te pozasezonowe znalazły miejsce na górze. Miejsca się zrobiło jakby trochę więcej. Lodówka jest umyta, wyczyszczona, wszystko, słuchajcie, działa tak jak trzeba. A tego się najbardziej obawiałem, ale wszystko się domyka, zamyka. Jest tak jak było dokładnie. Także nic, tylko teraz czekamy do 16, tak wiecie, pi razy drzwi, żeby ją załączyć i mam tylko jedną nadzieję, że po podłączeniu tej lodówki okaże się, że ona działa. Bo może być też tak, pan powiedział, że lodówka nie zadziała, to wtedy trzeba tam do sklepu pisać, oni potem przyjeżdżają i wymieniają na nową. A znaczyłoby to tylko tyle, że na nowo trzeba byłoby wszystko montować, demontować. Nawet o tym nie myślę, ale to za pół godziny się okaże, jak ją podłączymy do prądu. Czas na dzisiejszy obiad. Są schabowe?
Tak.
Schabowe. Pachną ładnie. Na smalczyku. Do tego kartofelki i surówka kolesław, którą sobie teraz, słuchajcie, przetestujemy. Jak smakuje. Była robiona w warunkach ekstremalnych. Dobra, chrupiąca. Świeża. Bardzo dobra. Także dzisiaj taki wpadnie obiad. A potem jeszcze będzie robione ciasto. Także trochę się będzie działo. Pyszny obiad zjedzony, lodówka podłączona. I co było w poprzedniej lodówce? Nawet światła już nie było. A w tej zajrzyjmy do środka. Mamy światło. Tylko trzeba ją jakoś odpalić. A najgorsze jest to, że słuchajcie, tu... Ach, tu jest.
No, trzeba przytrzymać, no.
Aha. Momencik. Minus 16, minus 18. A tu gdzieś... Ale to jest tak na czuja trochę zrobione, nie wydajecie? Teraz 4, 6, 8, fast.
Poczekaj, no. Nie, ja nie chcę was.
Ale tu fast bym zrobił na tym.
Na lodówkę?
No pewnie. Zamrażarka nam nie jest potrzebna dzisiaj, ale lodówka, żeby się rozchodziła, żeby włożyć wszystko, nie?
No, ale ja nie wiem, czy ona nie musi najpierw, wiesz, dobrze się schłodzić przez kilka godzin.
No to teraz dajmy sobie czas. Bo tak napisali, daj spokój. Jak myśmy lodówkę ile razy myli i co?
No dobra, ale wiesz, to są takie lodówki, że one są lodówkowe, dobra, to światło jest.
O, dobra. To już jest coś.
<clears throat> Ciekawe, czy się będzie szybko chłodziła?
No na fast to powinno szybko.
Ale cichutko działa. Kasztanki już zrobione, zapakowane. Za chwilę trafią do lodówki. A tu przygotowuje się piegusek. Tak wygląda biszkopcik z makiem. Bardzo ładnie. Brzoskwinki, mascarpone, migdały. No i jeszcze oczywiście nie było się bez strat, nie? Bo Marek poszedł do komóreczki, lodóweczki po śmietankę, która mu spadła na korytarzu. No i trzeba było lecieć szybko po nową, ale już jest sytuacja uratowana.
Norma.
Chociaż powiem wam, nie lubię tej śmietany, bo leci mi taką chemią. No ale wiecie co, pod ręką, nie? Do Lidla nie polecę specjalnie po śmietanę. Ale dobra, jakoś to myślę będzie. Także takiej pyszności na jutro się tworzą. A jak tam lodóweczka? Chłodno?
Przepyszne. Macie je u nas w e-bookach i nie tylko w e-bookach.
Tak. Słuchajcie, to zamiast cukierków na święta kasztanki po prostu rewelacja. No teraz jutro zobaczycie więcej, jak już folia będzie ściągnięta, bo to jest pudełko bez folii.
No ale przecież znacie nasze kasztanki.
No ale wiesz, każde są inne, nie? Jakby nie było.
Dobra.
No, taką kupiłem, bo nie było innej.
Proszę. Nie, bo potrzebuję troszeczkę też do, wiesz, do... Nie wiem, gdzie ją postawić, żeby teraz nie wylać, bo to jest towar deficytowy, jak się okazuje.
Kurde, jeszcze raz do żabki, matko, ale problem.
Nie, bez przesady, nie?
Słuchajcie, taki problem to nie problem. A jak tu sytuacja? No, chłodek już jest, pięknie, chłodno. Nie wiem jaka temperatura, ale chyba 2 stopnie jest ustawione, bo to jest to szybkie. A w zamrażalniku? No, też chłodek jest, dobra. Zatem tam się robi ciasto, a dokładnie to krem.
Zagłuszam.
Nie, dobra. A tu sobie potem, słuchajcie, czekają paczuszki. Dzisiaj dzień Marzenki, więc Marzenka otwiera dziesiąteczkę. Nie wiadomo, gdzie się ona kryje, ale gdzieś myślę, no, gdzieś tu się ją znajdzie. 22 już widzę. Ciasto już złożone, także teraz tylko zafoliować i do lodóweczki.
Nie, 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 jakie foliować, proszę pana. Pan zapomniał, że jeszcze jest polewa i migdały.
A widzisz, zapomniałem.
Trochę mi się zjarały migdały i niektóre wyjadam.
Gorzkie?
Ale uwielbiam takie zjarane. I tylko na ciasto nie zawsze, bo one są, mogą być za gorzkie, nie?
A tu możemy sobie spróbować, jak krem wyszedł.
Krem wyszedł fajnie.
Chociaż nie ma go dużo. Dobry.
Mało słodki.
Dobry.
Dobra. Reszta może być. Teraz tylko gorzka czekolada, śmietanka, polewa i musi czekać do jutra.
I do lodówki.
W tej nowej lodówce. Zobaczę, czy chłodzi. Sprawdzimy. O, jest światło! Ty!
No jest słodek, jest.
No, jest słodek. A zamrażalni? O! Tu już jest fajnie. No to można teraz ją zapełniać. Ciasto w lodówce, kasztanki też w lodówce. Czekają na jutrzejsze testowanie. Mam nadzieję, że będą dobre.